Cześć. To jest Espace 4, 2010 rok. I tutaj miałem taki problem, że centralny zamek zamykał mi tylko drzwi kierowcy, tylną klapę i wlew paliwa. Te drzwi były otwarte, kolejne drzwi były otwarte i drzwi pasażera były też otwarte. Nie zamykały się po prostu ani z pilota, ani z tego systemu hands-free. I teraz tak, gdzie jest problem? Problem jest w modele UH. To jest ten moduł, który jest mniej więcej jest w tym miejscu tutaj zamontowany o tak. I żeby do tego modułu się dostać, to trzeba zdjąć górną część deski. Tak źle nie jest, tam z 20 minut, pół godzinki można tą górną część zdjąć. Tak to wygląda mniej więcej, to jest o tak. Tutaj są te przekaźniczki jeszcze tutaj powtykane. Ściągamy to. I teraz tak. Tak jak na to patrzymy, to w tym miejscu tutaj, tu robi się zimny lut. Trzeba to jeszcze raz przelutować i będzie działało. Jeśli mówię, jeśli nie zamykają Wam tylne drzwi i prawe drzwi, a zamyka Wam drzwi kierowcy, tylną klapę i wlew paliwa, to nie na 99% tutaj macie zimny lut. Dzięki za oglądanie, jeśli pomogłem, dajcie lajka. Cześć.